Zacznijmy od takiej kwestii, jaką jest infrastruktura drogowa. To bardzo ważne w przypadku gmin. Jak to wygląda w Zagórzu?
Tak, to prawda, to jest jeden z tematów, który najbardziej interesuje mieszkańców na zebraniach. Gminna sieć drogowa liczy ponad sześćdziesiąt kilometrów. Jej rozbudowa i utrzymanie jest jednym z naszych priorytetów. Tylko w ubiegłej kadencji na remonty, przebudowę, utrzymanie gminnej sieci drogowej wydaliśmy ponad osiem milionów złotych. Również i obecnie staramy się o pozyskanie środków zewnętrznych na rozbudowę, przebudowę infrastruktury drogowej. W tym roku realizujemy dużą inwestycję na osiedlu Dolina w Zagórzu za prawie milion złotych, gdzie uzyskaliśmy dofinansowanie z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, jak również Rada Gminy wyasygnowała dodatkowe środki z budżetu własnego. To jest praktycznie kolejny milion złotych. I w ten sposób, systematycznie działając, staramy się poprawiać jakość naszych dróg.
Jak wygląda gospodarka wodno-kanalizacyjna w gminie?
W gminie Zagórz do tej pory zostało wybudowane prawie sto trzydzieści kilometrów sieci kanalizacji sanitarnej, do której przyłączone jest dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć budynków w miejscowościach Zahutyń, Zagórz, Poraż, Tarnawa Dolna i Tarnawa Górna. Kolejne miejscowości, które wymagają budowy sieci kanalizacji sanitarnej, to Czaszyn, Olchowa, Średnie, Łukowe, Mokre Morochów. W tej chwili opracowujemy dokumentację dla miejscowości Czaszyn i Olchowa i w zasadzie finalizujemy. I w najbliższym czasie będziemy aplikować o środki zewnętrzne na budowę sieci kanalizacji sanitarnej właśnie w tych miejscowościach.
W planach jest powstanie Podkarpackiego Centrum Sportów Zimowych, które miałoby powstać w Sanoku, w gminie Ustrzyki Dolne, a także w Zagórzu. Skąd będą pochodziły fundusze na to centrum?
Ten projekt jest w fazie koncepcyjnej. On nie jest, nie należy, te inwestycje nie należą do priorytetowych na terenie naszej gminy. Na pewno w, w Bieszczadach, na ziemi sanockiej, czy w ogóle na Podkarpaciu, no, brakuje tego typu obiektów. Jeśli jesteśmy gospodarzem jako Podkarpacie Olimpiady Zimowej dla młodzieży, to skocznie wynajmowane są w, w innych województwach, aby rozegrać konkurencję. Jak również brakuje tras do, do, do uprawiania sportu, tras narciarskich, w ogóle infrastruktury sportowej. Dlatego z inicjatywy pana marszałka Sejmu, pana Marka Kuchcińskiego, doszło do, do porozumienia samorządów Ustrzyk, Sanoka, Zagórza, mającego na celu wspólne występowanie o środki do, do, do ministra sportu, do, do pana marszałka, na rozbudowę infrastruktury sportowej. W Zagórzu ta rozbudowa miałaby polegać na budowie skoczni K dziewięćdziesiąt wraz z infrastrukturą. Projekt jest na razie w fazie koncepcyjnej, więc informacje postaram się przekazać do Państwa, jeśli takie otrzymamy.
Jedną z atrakcji turystycznych Zagórza, przede wszystkim tą najważniejszą, która przyciąga turystów, jest właśnie zespół klasztorny Karmelitów Bosych. Na pewno to jest obiekt, który potrzebuje konserwacji. Tam już jakieś prace trwają. Jakie prace i jakich prac jeszcze potrzeba?
Tak, w chwili obecnej dzięki dotacji od, od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, od, od pana marszałka, od ministra kultury zleciliśmy konserwację murów kościoła, barokowego kościoła. Niemniej jednak środki, którymi dysponujemy w chwili obecnej, nie pozwolą nam zakończyć prac w roku bieżącym, dlatego w przyszłym roku będziemy je kontynuować. Staramy się systematycznie, rokrocznie zarówno pozyskiwać środki, jak i przeznaczać środki własne gminy Zagórz na prace konserwatorskie. W okresie ostatnich sześciu lat zainwestowaliśmy kwotę około trzech milionów złotych, z czego ze środków własnych wyasygnowaliśmy prawie sześćset tysięcy złotych.
Planujemy w najbliższych, w najbliższym czasie aplikować o środki z programu transgranicznego zarówno Polska-Słowacja, jak i Polska-Ukraina na dalszą renowację ruin, jak również na odtworzenie budynku Foresterium. To był taki, ten budynek pełnił rolę budynku gościnnego. Chcielibyśmy tam, aby turysta miał się gdzie zatrzymać, wyposażyć ten budynek w, w, w niewielki punkt, gdzie można by było nabyć rękodzieła, produkty regionalne, jak również odtworzyć ekspozycję muzealiów, przygotować po prostu ten obiekt w pełni dla, dla turystów, jak i dla, dla naszych mieszkańców.